Poprosimy Joannę o przedstawienie członków zespołu.
No właśnie, Joanna, proszę bardzo.
Tak, po mojej lewej stronie Zbyszek Szmatoch, gitarzysta. Troszeczkę za mną, ja nie widzę, nie mam z tyłu oczu, stoi Kamil Madera, basista. Perkusista to Maciek Kaźmierski. Tomek Siembida, tutaj siedzi sobie z przodu, skromnie. Klawiszowiec i akordeonista. I Konrad Swajda, gitara, kompozytor.
W pewnym momencie cała Polska usłyszała zespół Firebirds i utwór Harry. Każdy zespół ma jakiś taki dzień, w którym dowiaduje się, że zrobi karierę. Wyście mieli też taki dzień? Jak to jest?
Że może z tą karierą to my się nie dowiadujemy, czy ją zrobimy, czy nie. To zależy od ludzi, którzy będą przychodzili na nasz koncert i którzy będą kupowali nasze kasety, będą słuchali naszej muzyki, do których ta muzyka dotrze. To wtedy to jest, można powiedzieć, że jest to sukces, że jest to kariera. Faktycznie ja pamiętam moment, w którym Harry jak gdyby usłyszało dużo ludzi w radioodbiornikach, zobaczyło teledysk w telewizji. Ja wiem, że to była zima, to był luty. Jeszcze to był luty i było bardzo zimno. I tak trochę nam się ciepło w sercach zrobiło, bo był to prawdziwy nasz pierwszy teledysk i prawdziwa taka nasza pierwsza piosenka, która dotarła w tak krótkim okresie do tylu uszu, mogę tak powiedzieć, tak.
Wow! Pół roku. Kiedy tylko włączę telewizor, to widzę ciebie wraz z zespołem. <laughs> Widzę ciebie na tej scence takiej oświetlonej lampkami. Powiedz, jak to jest, kiedy widzisz się po parę razy dziennie w telewizorze.
Rzadko bywam w domu i nie oglądam telewizji, <laughs> także nie miewam tego uczucia. Ja myślę, że jest to miłe. Bo zależy, kto jaki do siebie ma stosunek. Jeżeli lubisz to, co robisz, jest to szczere, wierzysz w to, co robisz. My to robimy już od dobrych 7 lat. Także nie jest to dla nas coś takiego, co powoduje, że przestajemy pracować, że przestajemy tworzyć muzykę. Jak gdyby cały czas zależy na tym, aby się rozwijać i robić kolejne nowe piosenki.
Zauważyłem, że macie taki charakterystyczny, rozpoznawalny styl, troszeczkę lata 20., troszeczkę lata 30. Powiedz, kto jest twórcą tego stylu i skąd to się wzięło? Skąd się wziął taki pomysł?
Ja pamiętam, jak było z piosenką Harry i z teledyskiem do tej piosenki. Ten teledysk robił Janusz Kołodrubiec, to jest reżyser z Łodzi. I ta piosenka ma taki klimat paryski, lata 30., lata 40. I on nam zaproponował ten wygląd, tę stylizację.
I przyjęło się.
Ja to przyjęłam, bo wiedziałam, że na pewno będzie to oryginalne i będzie to przede wszystkim ładne.
Czy już zostaniecie w tym klimacie?
Czy to nie jest trochę tak, że troszeczkę zamykacie się w tym klimacie?
Znaczy, należy rozgraniczyć. Na koncertach na pewno wyglądamy inaczej. Teledyski muszą być sztuką, muszą być piękne, muszą się odróżniać od tego, jak wyglądamy na co dzień. Także jeśli chodzi o tę stylizację, to na pewno to zostanie jednak w ramach pewnego obrazu, w ramach teledysku, a nasz strój koncertowy i codziennie pozostanie bardziej taki już swobodny.
A kto jest twórcą tego stylu?
To pracowali nad tym styliści, pracowaliśmy my. To, co uzyskaliśmy w naszej muzyce, taki klimat, jaki nam się udało stworzyć, tak to ładnie staraliśmy się połączyć właśnie z tym obrazem i myślę, że to jest praca obustronna kilkunastu osób. Kolory takie same, nic nie wisi w powietrzu. Ludzie są dziwnie spokojni, a ja nie wiem, czemu się bronię. Boję się czegoś, za czym tęsknię ogromnie. Żar wylał się na ulicę, cisza wielka dookoła. Ludzie senni coraz bardziej, a ja nie wiem, co robić. Zżera mnie moja samotność, lód serce rozsadza. Okno zamykam, by nikt nie mógł dojrzeć, jak bardzo się zmieniam, tak dziwnie spokojna, nic już nie pamiętam.
Zostawię kiedyś dom i ruszę w dal przed siebie gdzieś, gdzie rosną bzy, niewoli nic. Odnajdę dawne miejsca, odnajdę smak przyrody, jaką znam z odległych lat, tamtych lat. Zamieszkam w lesie dzikim, nad brzegiem wielkiej wody, będę pływać w niej, aż przyjdzie noc. Mą chatą będzie drzewo, wysokie aż po nieba skłon. Z ptakami będę dzielić ją. I przyjdzie taki czas, gdy będziesz chciał zamieszkać w domu mym pod dachem pełnym gwiazd. I przyjdzie taki czas, gdy będziesz chciał zamieszkać w domu mym pod dachem pełnym gwiazd. Gdy znudzi mi się woda, gdy zacznie nudzić mi się las, wyruszę w góry wysoko tak. Dzień swój poświęcę długi, by się nauczyć, jak bez skrzydeł móc dotykać chmur, być ponad tym. I przyjdzie taki czas, gdy będziesz chciał zamieszkać w domu mym pod dachem pełnym gwiazd. I przyjdzie taki czas, gdy będziesz chciał zamieszkać w Mym pod dachem pełnym gwiazd. I przyjdzie taki czas, gdy będziesz chciał zamieszkać w domu mym pod dachem pełnym gwiazd. Pamiętam tamten dzień, był szary gęstą mgłą, ten wczesny ranek zmęczony walką o nieistotną rzecz. Pod ścianą pełno szkła, rozbite w szale złym. Nie umiem myśleć, ciągle słyszę, jak trzasnęły drzwi. Straciłam czas dany mi, by ci powiedzieć szczerze, tak nie potrafię żyć, jak żyłam wciąż. Nie wyobrażam sobie zimnych dni, nie umiem czekać w domu twym, wiedząc, że nigdy już nie przyjdziesz tu. Twój ostatni dzień przyszedł nagle tak. Wyszedłeś, by w szumie drzew spokojnie odpowiedzieć sobie. Włożyłam szybko płaszcz, wiał ostry, silny wiatr. Powiedział mi, że spotkał śmierć, szeptała imię Twe w ten mglisty dzień. Straciłam czas dany mi, by ci powiedzieć szczerze, tak nie potrafię żyć, jak żyłam wciąż. Nie wyobrażam sobie zimnych dni, nie umiem czekać w domu twym, wiedząc, że nigdy już nie przyjdziesz tu. Straciłam czas dany mi, by ci powiedzieć szczerze, tak nie potrafię żyć, jak żyłam wciąż. Nie wyobrażam sobie zimnych dni, nie umiem czekać w domu twym, wiedząc, że nigdy już nie przyjdziesz tu.
Nie wiem nawet jak to się mogło stać. Bardzo spokojny był, nie mówił do nikogo nic. W fotelu siedział przez cały czas, uśmiech łagodny miał, wzrok wbity w jeden punkt. W ogromne drzwi zamknięte od lat. Pewnej nocy obudził mnie jego krzyk. Pobiegłam sprawdzić, co z nim, on tylko szepnął mi kilka słów. Czasu coraz mniej zostało mi, by odnaleźć serca swego drzwi. Ciało jego zabrał ktoś, znalazłam list pełen gorzkich słów, łzami w nim opisał mi historię swą. Tak zabiłem ich, cierpiałem tak, w zazdrości mej płakałem tak bardzo, pragnąłem być, znowu z nią być bratem snu. Czasu coraz mniej zostało mi, by odnaleźć serca swego drzwi. Czasu coraz mniej zostało mi, by odnaleźć serca swego drzwi. Kochałem ją jak nigdy jej nie kochał nikt. Dała duszę swą, złamała życie me. Pragnąłem być z nią.
La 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 la. Down, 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 dee doo, da, da, dee, down, down, la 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 la, dee do, down, down, da, dee do, da, da, dee do, down, down, la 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 la, dee do, down, down, da, dee do, da, da, dee do, down, down, la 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 la, dee do, down, down, da, dee do, da, da, dee do. Dziękuję bardzo. Odnajdę dawne miejsca, odnajdę smak przyrody, jaką znam z odległych lat, tamtych lat. Zamieszkam w lesie cichym, nad brzegiem wielkiej wody, będę pływać w niej, aż przyjdzie.